W małej, zapomnianej przez świat osadzie na skraju rozległych prerii, gdzie szum wiatru był jedynym towarzyszem, żyła samotna dziewczynka. Miała zaledwie sześć lat, ale w jej oczach widać było ciężar, który dźwigała. Wydawało się, że każdy krok, który stawiała po nierównym, uschniętym gruncie, był krokiem w kierunku niekończącego się zmagania. Jej matka zmarła, a ojciec, jak wiele innych mężczyzn w tych trudnych czasach, poszedł w poszukiwaniu lepszego życia, zostawiając ją samą, na zawsze w cieniu niepewności. Osada, w której żyła, była skromna. Kilka chatek zrobionych z desek, które pamiętały lepsze czasy, otaczał błotnisty potok, a w oddali rozciągały się góry, jak mroczne strażnicy przeszłości. Kobiety, które pozostały, ciężko pracowały, by utrzymać rodzinne ogniska, jednak ich oczy zdradzały strach i przygnębienie. Dziewczynka często obserwowała, jak dorosłe kobiety zgarbiały się pod ciężarem codziennych obowiązków, ale w końcu to nie ból fizyczny najbardziej ją dotykał, to była samotność, która otaczała ją gęstym mrokiem. Pewnego dnia, gdy słońce powoli zachodziło za horyzont, a niebo przybierało odcienie czerwieni i purpury, na skraju osady pojawiło się coś nieoczekiwanego. Indianie z plemienia sąsiadującego z ich terenami przeżywali trudne chwile, ich małe dziecko zapadło na chorobę, a oni, pośród własnych kłopotów, musieli stawić czoła kolejnym wyzwaniom. Zdarzenie to wstrząsnęło małą społecznością. Dorośli mówili szeptem, w ich sercach tliła się niechęć, ale dziewczynka, nieświadoma napięcia, podążyła za swoim instynktem. W momencie, gdy zobaczyła zmarznięte dziecko indyjskie, które siedziało w cieniu drzew, owinięte w brudne szmaty, jej serce zadrżało. Zimny wiatr świszczał, a ona, mimo własnych trudów, zakradła się do domu, gdzie leżał stary, zniszczony koc. Uczucie dawnej troski przepełniało jej małe dłonie, gdy wyciągała go ze skrawków zapomnienia. Z każdym krokiem w kierunku obcego dziecka czuła, że te chwilowe okruchy odwagi mogą odmienić czyjeś życie. Kiedy zbliżyła się do Indianina, jej oczy nie drżały ze strachu, a spojrzenie pełne było nadziei. Podała koc, a jego brudne, zziębnięte palce dotknęły tkaniny. Chłopiec spojrzał na nią, a w jego oczach zawarła się cała historia bólu, ale i nieco ulgi. Zaskoczenie i wątpliwości pojawiły się na twarzy dorosłych z plemienia, którzy obserwowali tę niezwykłą scenę z bezpiecznej odległości. Nie wiedzieli, jak zareagować, ich serca biły w rytmie nieufności, ale to, co widzieli, wytrącało ich z równowagi. Dziewczynka nie czekała na aprobatę. Uśmiechnęła się delikatnie, a w tym jednym geście kryła się cała niewinność świata, w którym żyła. To, co dla niej było naturalnym odruchem, dla innych stało się bezsłownym wezwaniem do przemyślenia swoich uprzedzeń. W tym momencie na granicy dwóch światów, zamarznięte dziecko i ta mała, samotna dziewczynka mogły stać się więzią, która zaskoczyła wszystkich, otwierając drzwi do nowego rozumienia.
Gdy słońce zupełnie zniknęło za horyzontem, a z nieba spadł mrok, w osadzie zapadła cisza, przerywana jedynie przez krzyk sów i szelest liści. Społeczność, przytłoczona nadchodzącą nocą, zaczęła rozmawiać o tym, co wydarzyło się w ciągu dnia. Mała dziewczynka i zmarznięte dziecko w ich potrzaskanym świecie wydawały się niczym więcej, jak zgasłym iskierką nadziei. A jednak w sercach niektórych dorosłych zrodziła się nieufność. Towarzyszyła im myśl, że ten gest mógł prowadzić do nieznanych niebezpieczeństw. Dzieciństwo dziewczynki, przesiąknięte niewinnością, zderzyło się z dorosłymi lękami. Kilka dni później, na skraju osady, pojawił się mężczyzna. Szedł wolno, a jego sylwetka była smukła, ale w każdym ruchu czuć było tę pewność, którą nabywa się w trudnych warunkach. Miał na sobie skórzany płaszcz, który osłaniał go przed chłodem, a na jego ramionach wisiał worni plecak. Zatrzymał się na kilka chwil w milczeniu, przyglądając się tej zapomnianej przez Boga osadzie. Na jego twarzy malował się cień smutku, a oczy miały kolor ciemnego bursztynu, jakby skrywały w sobie niejedną tajemnicę. Dziewczynka, zafascynowana nową postacią, nie mogła oderwać od niego wzroku, lecz w jej sercu obudziła się niepewność. Rodzice były równie zaskoczeni, wszyscy mieszkańcy osady zamarli na widok nieznajomego. W miarę jak mężczyzna zbliżał się do małej społeczności, jego kroki były ostrożne, jakby bał się, że każdy hałas wywoła agresję. W powietrzu czuć było niepokój, a gęsta atmosfera przytłaczała spojrzenia, które skrywały więcej niż tylko strach. Dorośli rozmawiali ze sobą szeptem, ich głosy zmieszały się w jedną falę niepewności. Co tu robił? Jakie miał zamiary? Dziewczynka jednak była zaintrygowana, a nie wystraszona. Czuła, że w tym mężczyźnie kryje się coś więcej, coś, co mogłoby przywrócić nadzieję w jej milczącym świecie. Kiedy się zbliżył, jego spojrzenie niezwłocznie natrafiło na dziewczynkę. Uśmiechnął się delikatnie, a ona odpowiedziała tym samym, czując w jego obecności coś, co przypominało ciepło. Mężczyzna podszedł bliżej, zatrzymując się na kilka kroków przed nią, jakby szanował przestrzeń, która ich dzieliła. W jego oczach widać było zrozumienie i współczucie, których nie znalazła w dorosłych, którzy ją otaczali. Jednak wciąż pozostała niepewność z wpływu, jaki mógł mieć na jej życie. Z każdym dniem spędzonym w osadzie, tajemniczy mężczyzna stawał się mniej obcy, a bardziej częścią tej zapomnianej przestrzeni. Jednak wciąż krążyły plotki, a jego obecność budziła wśród dorosłych mieszankę ciekawości i lęku. Niektórzy z mężczyzn z osady szeptali o nim, przyjmując postawę obronną. Uznawali go za intruza, którego intencje były niejasne. Mimo to dziewczynka zaczęła spędzać coraz więcej czasu w jego towarzystwie. Mężczyzna opowiadał jej historię o dalekich miejscach, a w jego opowieściach dziewczynka odnajdywała magię, ucieczkę od codziennych trosk. Gdy raz po raz wciągał ją w absurdalny świat imaginacji, dziewczynka czuła, że może odetchnąć.
Ale w miarę jak ich przyjaźń się rozwijała, świadomość społeczności otaczającej ją z każdą chwilą stawała się coraz bardziej duszna. Kiedy spotykali się na skraju osady, a mężczyzna opowiadał jej o swoich podróżach, szeptano o każdym ich spotkaniu. Mówi się, że strach przed nieznanym potrafi zabić dobre zamiary, a w tej zapomnianej osadzie rzeczywiście nie wiedzieli, co myśleć. A jednak w sercu dziewczynki, w jej naiwności, z każdym opowiadanym słowem pojawiało się nowe światło, które miało szansę przetrwać wśród cieni, które z każdą chwilą zaczynały ją otaczać. Gdy dziewczynka wróciła do osady z ciepłym kocem w ramionach, jej serce biło szybciej. Wydawało się, że każdy krok zbliża ją do spełnienia marzenia, marzenia, w którym czułość i troska przegonią mroki samotności. Mimo że ponownie otoczyła ją niepewność dorosłych, a ich ciche szeptanie zdawało się przytłaczać atmosferę, mała postać stąpała z determinacją. Jej niewielka sylwetka z wdziękiem wkraczała w świat dorosłych, w świat pełen chaosu, który wydawał się tak obcy. Zaraz po powrocie do osady, grupka kobiet, ich twarze wytykające niezadowolenie, zgromadziła się w pobliżu starzejącego się drzewa. Ich głosy podnosiły się w napiętej atmosferze, mieszając się z powiewami wiatru, które sprawiały, że gałęzie szeptały pomiędzy sobą. Mężczyźni w obrębie społeczności wymieniali znaczące spojrzenia, ich nieufność rosła. Gdy dziewczynka zbliżyła się do grupy, one zamarły, a ich usta zamykając się w cienką linię dezaprobaty. Dzieciństwo splatało się z dorosłymi lękami, a ona, nieświadoma narastającego napięcia, odwróciła uwagę od ich spojrzeń w stronę drzewa, przy którym wcześniej spotkała małego Indianina. A w jego oczach, chłopca, który potrzebował opieki, były nadzieja i strach. Dziewczynka, widząc go w pobliżu, poczuła, jak strumień czułości zalewa jej serce. W tym momencie, na granicy dwóch światów, nie było miejsca na uprzedzenia. Po raz ostatni spojrzała na dorosłych, po czym ruszyła w jego stronę, koc w ramionach jej kurczowo zaciskał się na ciele, a każdy krok był sprzeciwem wobec krępującej atmosfery, którą sama nie rozumiała. Gdy zbliżała się do zmarzniętego dziecka, nagle cisza wokół osady stała się wręcz przytłaczająca. Oczy dorosłych, pełne lęku, były apelem o powstrzymanie się od tego, co wydawało się aktem nieodpowiedzialności. Zatrzymała się na kilka kroków przed nim, a jej dwa serca, jedno małe i wrażliwe, a drugie wrażliwe od nadmiaru miłości, zaczęły bić w jednym rytmie. Zdecydowany krok naprzód. Jej dłoń otworzyła się, a koc, z którego już nie korzystała, powoli opadł na ramiona chłopca. To był moment, kiedy świat, w którym żyli, kręcił się w przód i w tył. Reakcja Indianina była natychmiastowa. Zamknął oczy, a ból związany z zimnem, głodem i samotnością wyraźnie ustąpił miejsca stanu błogości, który nagle go ogarnął. Nieufność dorosłych, która wcześniej zdawała się dominować, zniknęła w tej jednej chwili.
Obaj młodzi ludzie zrozumieli, że w tym bezsłownym geście stwarzają most do nowego świata, wolnego od barier, które ich otaczały. Spojrzenia dorosłych, które wcześniej były pełne napięcia, teraz zmieniały się w coś, co można było określić jako hipnotyzujące zaskoczenie. W miarę jak moment się rozwijał, przejrzystość między nimi zaczynała załamywać granice. Przeciągające się chwile wydawały się przytłumione, jakby czas rozciągał się w powolnym tempie, a dziewczynka z uśmiechem, który mógł zawładnąć ziemią, dostrzegała, że ich odmienność przestaje istnieć. Diamentowa łza pojawiła się w kąciku oka zmarzniętego dziecka, lecz nie była to łza bólu, lecz ulgi. Dorośli, obserwując tę niecodzienną scenę, zaczęli się zastanawiać. Na moment ich uprzedzenia ustąpiły miejsca szybko rodzącej się błogości. Stojąc w milczeniu, zaczęli dostrzegać w tym dziele coś, co mogło być zrozumiane jako odwaga. Ten drobny akt współczucia ze strony dziewczynki w ich oczach stawał się płomieniem nadziei, pokonującym gęste cienie, które otaczały ich osadę. Teraz ta mała, niepewna postać stała się nieoczekiwanym liderem, który mógł poprowadzić ich ku nowemu zrozumieniu, stawiając krok w kierunku pojednania. Gdy koc spoczął na ramionach zmarzniętego dziecka, w powietrzu zapanowała cisza, a czas zdawał się zatrzymać w tej zaskakującej chwili. Dziewczynka, złączona z chłopcem tylko za pomocą tkaniny, czuła w sobie ciepło, którego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Jej oczy, pełne niewinności, nie spuszczały wzroku z jego twarzy, ani na chwilę nie wątpiąc, że ten drobny gest mógł zmienić tak wiele. W momencie, gdy ich spojrzenia się spotkały, obaj poczuli, że w tym małym skrawku świata zniknęły podziały, które ich otaczały. Dorośli, wciąż wstrzymując oddech, patrzyli z niedowierzaniem. Ich oczy, wcześniej pełne napięcia i strachu, teraz wyrażały coś, czego sami nie potrafili zdefiniować. Jakby odbicie miłości, jaką każde z dzieci sobie nosiło, pobudziło ich do przemyśleń. W obliczu tej prostej, ale potężnej wymiany spojrzeń, nie mogli zignorować gazów emocji unoszących się w powietrzu. Mężczyźni, trzymający się z daleka, zacisnęli dłonie na swoich pasach, wymieniając niepewne spojrzenia. Ich nieufność nie ustępowała, ale gdzieś w głębi duszy zrodziła się mała iskra świadomości. Z kolei matki, zgrupowane w milczeniu, miały na twarzach wyraz zagubienia. Ich usta, początkowo zaciśnięte w cienką linię dezaprobaty, rozluźniały się nieco, gdy dostrzegły, jak chłopiec powoli otwiera oczy, a na jego twarzy pojawia się niepewny, ale szczery uśmiech. To niewielki gest z dziewczynki zdawał się wskazywać, że w końcu coś uległo zmianie, coś, co mogło przekształcić ich zgrupowaną nieufność w coś większego. Między kobietami trwała walka, stara uraza zderzała się z nową nadzieją, a ich oczy mówiły więcej niż mogłyby wyrazić słowa. Kiedy Indianin chwycił koc, jego palce na moment drgnęły, a w jego oczach zagościła błyskawica ulgi.
Owo spotkanie na granicy dwóch światów powoli stawało się mostem, pozwalającym zrozumieć pragnienia i potrzeby, które były dla ludzi z osady tak obce. Teraz, w tej prostej wymianie, zniknęła bariery. Nawet dorośli, mimo strachu, zaczęli dostrzegać, że uczucia, które dzielili, były bardziej uniwersalne niż uprzedzenia, jakie ich otaczały. W miarę jak mrok zaczynał spowijać okolice, atmosfera zgromadzenia wydawała się być na skraju przełomu. Spojrzenia, które wcześniej były pewne i oskarżycielskie, teraz stawały się bardziej otwarte, a w sercach mieszkańców zaczynał rodzić się niepokój. Pojawiały się wątpliwości, które z każdym momentem stawały się coraz gęstsze. Patrząc na dzieci, niektórzy mężczyźni odwracali wzrok, jakby nie chcieli zobaczyć, co się wydarzyło. Pojmowali, że nie wszystko można wyjaśnić, a zmiana atmosfery mogła oznaczać, że muszą zmierzyć się z własnym lękiem. Zaś zmarznięte dziecko, owinięte w ciepły koc, wreszcie odważyło się uśmiechnąć szerzej. W jego oczach zagościła iskra, a dziewczynka, spoglądając na chłopca, doświadczyła czegoś, czego wcześniej nie potrafiła nazwać. Była to wewnętrzna siła, która pozwalała jej wierzyć, że mimo trudnych czasów, coś pięknego można zbudować właśnie w tym miejscu. W tej cichej chwili obie dusze, dzieciństwo splatające się z nadzieją, stawały się symbolem tego, co mogło przywrócić światło i sens tam, gdzie dotąd było tylko mrok. Wobec tej wielkiej wymiany, szeptane rozmowy, które unosiły się nad osadą, zmieniały swoją jakość. Gdy dorośli zaczęli zauważać szansę na nowy początek, ich milczenie samo stało się językiem. Kiedy końcowe promienie słońca zniknęły za horyzontem, otaczająca ich przestrzeń zapadła w ciszę, a dziecięcy śmiech i wrażliwość stały się jedyną formą komunikacji, jaką wszyscy mogli pojąć. I tak między małą dziewczynką a zmarzniętym chłopcem na zawsze zrodziła się więź, która, jak się wydawało, mogła ocalić ich zapomniane światy. W miarę jak noc zapadała nad osadą, atmosfera stawała się gęstsza, pełna niewidocznych napięć. Dziewczynka, stojąc obok zmarzniętego chłopca w ciepłym kocu, poczuła, jak serce jej bije w rytmie ech, które krążyły wśród kobiet i mężczyzn zgromadzonych wokół. Ich wzrok, przenikający, niosący ciężar niepewności, dostrzegał w tej chwili coś więcej niż tylko zwykły gest. Narastająca nieufność zdawała się ześlizgiwać w błoto stóp dorosłych, a ona, malutka w obliczu ich strachu, nie zdawała sobie sprawy, jaką moc miały jej czyny. Dziecięca naiwność, z którą zbliżyła się do chłopca, miała swoje odzwierciedlenie w historii, która rozgrywała się gdzieś w zakamarkach pamięci. Chłopiec w kocu, owinięty brudem i biedą, przypominał jej o matce, której twarz pojawiała się w snach, a która odszedł z tego świata z taką samą cichą determinacją, z jaką opuścił ją ojciec. W małym obliczu zmarzniętego dziecka dostrzegała blask, który był jej znany, bo też znała ból utraty. Tak jak ona straciła matkę, tak on mógł tracić swoje dzieciństwo. Ten błysk żywej nadziei w ich oczach zdawał się nie tylko ich łączyć, ale i dzielić, wyzwalając w nich niezrozumiałe jednocześnie emocje.
Kiedy zmarznięty chłopiec, ogarnięty ciepłem koca, uniósł wzrok ku jej twarzy, w jego spojrzeniu można było dostrzec więcej niż obawę. Zauważył w niej nie tylko życzliwość, ale też echo własnych cierpień. Cierpienie to, które przynosiło ból, ale i siłę. Ich obie przeszłości były wplecione w emocje, które krążyły po osadzie. On nosił w sercu żal po stracie, ona nosiła w sobie nadzieję, że w tym małym geście znajduje się więcej niż tylko chwilowa ulga. Różnica między nimi, a jednak pewien rodzaj porozumienia. Kobiety, szeptając między sobą, zaczęły dostrzegać zmiany, które zaszły w ich wspólnej przestrzeni. Kiedy jedna z nich, starsza i przenikliwa, ujrzała w tej scenie dziecięcą niewinność, coś w jej sercu zaczęło się łamać. W tych małych dłoniach, które ofiarowywały koc, widziała swoją przeszłość, niewinną dziewczynkę, która sama przynosiła pomoc innym, zanim życie wyrwało jej serce. Ta refleksja sprawiła, że i w niej wzbudziło się zrozumienie. W obliczu dobroci stare lęki mogły ustąpić miejsca nowym nadziejom. Mężczyźni, nadal wstrzymując oddech, zaczęli dostrzegać, że ich nieufność była niczym innym jak echem ich własnych demonów. Obawiali się utraty kontroli, a to, co widzieli, wzbudzało lęk w sercach tych, którzy stracili bliskich na skutek wojen i konfliktów. Oczami ojców dostrzegali w twarzy chłopca wspomnienie utraconych synów, a ich ból zaczynał współistnieć z niewinnym uśmiechem dziewczynki. Z każdym momentem, kiedy przyglądali się tej scenie, ich lęk potrafił ustąpić, chociażby na chwilę, sile, która powoli wkraczała w ich wspólnotę. Gdy mrok otaczał osadę, cisza stała się bardziej intensywna. W tym milczeniu zrodziła się nowa historia, historia jedności, w której traumatyczne przeszłości splatały się z teraźniejszością. To, co zaczęło się jako mały akt dobroci, przeradzało się w proces uzdrowienia. W sercach dorosłych zaczynało rodzić się coś, co przypominało akceptację, a wśród szemrzących liści w nocy ich niepewność ustępowała miejsca odmiennej rzeczywistości. Wszyscy czuli, że może to być początek innego rozdziału, czasu, w którym ból dzielonej przeszłości mógł zostać odczarowany przez dziecięcą niewinność. Z każdą chwilą, gdy słońce zniżało się ku horyzontowi, atmosfera w osadzie stawała się gęstsza. Dziewczynka, wciąż trzymająca koc w ramionach, czuła moc, która zaczynała się rodzić z granicy między jej niewinnością a lękami dorosłych. Chłopiec, otulony w ciepło, z każdym oddechem zdawał się zyskiwać siłę. Spojrzenia dorosłych, spojrzenia pełne z początku strachu, powoli zaczynały robić się bardziej złożone, a ci, którzy wcześniej stali z boku, zaczynali dostrzegać potrzebę zmiany. Ruchy ich ciał, z początku niewzruszone, teraz zdradzały niepewność, a może i pragnienie, by przyłączyć się do tego małego aktu dobroci. Kiedy w końcu starsza kobieta zdołała przełamać milczenie, jej głos, choć pełen wahania, niósł ze sobą głęboką refleksję. To, co uczyniła ta dziewczynka, niesie ze sobą więcej znaczenia, niż sobie wyobrażacie, powiedziała, patrząc na innych. Jej oczy, przeszywające, wciąż pełne bólu, stały się zarazem znakiem nadziei. Jej słowa zarysowały most między strachem a zrozumieniem.
Słysząc to, grupa kobiet zbliżyła się do dziewczynki, a w ich gestach pojawił się nie tylko sprzeciw, ale i wsparcie. W chwili, gdy obca dziewczyna stała się częścią ich wspólnoty, prawie nieodczuwalnie zaczęły w sercach rodzić się nowe więzi. Zaledwie kilka kroków dalej, kilku mężczyzn z osady, czując wzrastające napięcie, zbliżyło się z zamyślonymi minami. Ich oczy przeszły z nieufności na refleksję, a w ich duszach zaczęła budzić się chęć zrozumienia. W tej nagłej ciszy pojawił się dźwięk stąpania, a mężczyźni, widząc, jak ich dzieciństwo i niewinność łączą się w tej małej wspólnej chwili, zaczęli rozmawiać o sprawach nienazwanych. Czymś, co wcześniej dzieliło ich, nagle zaczęło ich łączyć. Zrozumieli, że za lękiem stoi nie tylko strach, ale także potrzeba bliskości. Dziewczynka, nieustannie obserwując dorosłych, dostrzegała małe gesty współczucia, dotyk rąk, spojrzenia pełne rezygnacji, a także pierwsze uśmiechy. Te drobne zmiany sprawiły, że otoczenie zdawało się tętnić życiem, a być może w ich sercach zaczęła kiełkować iskra nadziei. W miarę jak nastał wieczór, przeszłość, która ich rozdzielała, zaczęła ustępować miejsca nowym możliwościom. Ich obawy, jakby na moment stały się nieistotne, wyraźnie wciągnięte w wir tej chwili. Kiedy zmarznięte dziecko, owinięte w koc, wyciągnęło rękę, aby dotknąć dziewczynki, moment ten był wyjątkowy. Był to gest dziecięcej odwagi, który zakończył milczenie. Ich dłonie spotkały się, a w tej chwili wszyscy dorosłe spojrzeli na siebie, zastanawiając się nad istotą tego, co się wydarzyło. To, co wcześniej wydawało im się niemożliwe, teraz stało się realne. Stworzył się most, niewidzialna nić, która łączyła ich ze sobą, a także z obcym światem, który również miał swoje tragedie. Na koniec szeptane rozmowy przerodziły się w bardziej zdecydowane głosy. W sercach dorosłych zaczęło narastać zrozumienie, a ich lęki zaczynały się rozpuszczać w gęstej mgle, która otaczała osadę. To nie była już tylko osada, która zmagała się z każdym dniem, ale miejsce, w którym ludzie mogli razem stanąć w obliczu wyzwania. W tym tajemniczym momencie mężczyźni i kobiety zaczęli jednoczyć się, a ich obawy przerodziły się w wspólne działania. Wszyscy, nieważne z jakiego pochodzenia, zaczęli walczyć z bólem i samotnością, nie tylko dla siebie, ale i dla innych. W miarę jak noc zapadała, osada stawała się świadkiem powstawania nowego sojuszu, nawiązania więzi, które mogły przetrwać ciemności. Niewielka dziewczynka, z uśmiechem na twarzy, wcale nie zdawała sobie sprawy z mocy, jaką miała w rękach. To, co zaczęło się od prostego aktu dobroci, przekształciło się w coś znacznie większego, w nową nadzieję, która mogła ocalić nie tylko nią, ale również społeczność, która potrzebowała zrozumienia, współczucia i miłości. Noc spowiła osadę mrokiem, a blask gwiazd był jedynym świadkiem narastającego napięcia. Dziewczynka, trzymając zmarzniętego chłopca w kocu, czuła, jak cień niepokoju przeszywa powietrze. Dorośli, zgromadzeni wokół, wpatrywali się w tę scenę, a ich obawy rosły z każdą chwilą. Szeptane rozmowy wkrótce przerodziły się w wyraźniejsze głosy.
To niebezpieczne, mówił jeden z mężczyzn, opierając dłoń na biodrze, jakby próbował zdominować sytuację. Nie możemy ufać nieznajomym, dodała kobieta, której twarz zdradzała lęk o swoje dzieci. Dziewczynka obdarzyła zmarznięte dziecko przyjaznym uśmiechem, ale nie zauważyła, jak bariera między nimi a resztą społeczności zaczyna się zaciskać. W miarę jak rozmowy się zaostrzały, mężczyźni zaczęli zbierać się w grupy, tworząc mur nieufności wokół dziewczynki i chłopca. Chłopiec, czując niepokój, przytulił się do niej, a ona nieświadomie wzmocniła jego ochronny koc, jakby ich przywiązanie miało moc, by pokonać wszelkie przeciwności. Ta chwila zdawała się trwać wieczność, a gęsty tłum dorosłych obserwował każdą ich interakcję z rosnącym napięciem. W pewnym momencie jeden z mężczyzn wskazał na chłopca. Jakie są jego intencje? Co jeśli przyniesie nam kłopoty? Wyraz twarzy dziewczynki, pełen dziecięcej naiwności, kontrastował z crescendo lęku wokół niej. Zamarła. Nie rozumiała, dlaczego ich obecność budziła takiego rodzaju obawę. Zareagowała instynktownie. Wstała i zdeterminowana, z niewielką posturą, przeszła przez zebrany tłum, aby stanąć twarzą w twarz z najgłośniejszym krytykiem. Jej niewielka sylwetka wydawała się wręcz nieodpowiednia w obliczu dorosłych, ale w tej chwili emanowała siłą, z jaką nikt się nie liczył. On jest tylko dzieckiem, powiedziała, jej głos drżał, a jednocześnie był stanowczy, jakby miała moc przekroczenia granic, które ich dzieliły. Nie możemy go osądzać za to, kim jest, tylko dlatego, że jest inny. Głos dziewczynki przenikał przez zgromadzenie, wywołując chwilowe zaskoczenie. Oczy dorosłych wpatrywały się w nią, a ich serca zadrżały, zyskały chwilę rozmyślania. Czy rzeczywiście zrozumieli, co znaczy miłość? W tej jednej chwili, w obliczu zaistniałego kryzysu, cała osada mogła zrozumieć siłę dziecięcej szczerości. Lecz reakcja mężczyzn była natychmiastowa. Nie możesz wiedzieć, co czujesz. Kiedy dorośniesz, będziesz wiedziała, że nie można ufać tym, którzy są obcy. Krzyknął, w głosie czując gniew, który wykraczał poza obawę. Chwilę po tym, jego słowa były niczym piorun, który przebił się przez atmosferę spokoju. Dziewczynka, zaskoczona i przestraszona, cofnęła się nieco, czując, jak lód wokół niej zamarza. Jej odwaga, choć wciąż obecna, zaczynała ustępować pola lękowi przed dorosłymi, którzy nie potrafili dostrzec w niej niewinności. Zmarznięty chłopiec, odczuwając napięcie, które narastało, objął ją mocniej. W tej chwili, wśród niepewności, gdy spojrzenia dorosłych stawały się coraz bardziej oskarżycielskie, oboje zauważyli, że zostali skazani na odrzucenie. Ale w ich małych sercach pojawiła się iskra, pragnienie, by połączyć swoje historie, by spalić lody i nieufność. I choć przyszłość bydgoska pełna była niepewności, dziewczynka i chłopiec wiedzieli, że ta noc będzie miała wpływ na ich drogi. To był moment wyboru, czy wybiorą strach, czy też miłość, która mogła przezwyciężyć wszelkie mroki?
W miarę jak atmosfera w osadzie stawała się napięta, dziewczynka, z małym chłopcem u swego boku, wciąż trzymała koc, który stał się ich wspólnym schronieniem. Dorośli, spoglądając na nich, wyczuwali w powietrzu coś, co dawało do myślenia, ale ich obawy kazały im zamykać serca na jakiekolwiek wątpliwości. Wzrok mężczyzny, który wcześniej wykrzyczał swoje ostrzeżenie, wciąż był pełen gniewu, ale w jego oczach zaczynały krążyć ślady niepewności. Kiedy dziewczynka spojrzała na chłopca, zrozumiała, że ich więź stała się czymś więcej niż tylko chwilowym aktem dobroci, stała się symbolem nadziei. Zanim ktokolwiek mógł podjąć decyzję, starsza kobieta, która stanęła w obronie dziewczynki, podeszła bliżej. Jej ręce były zgarbione od ciężkiej pracy, a twarz pomarszczona przez wiele lat zmagania. Ale w jej spojrzeniu, które teraz pełne było determinacji, zgasł strach. Czyż nie pamiętacie, co czuliście, gdy wasze dzieci były małe? Jak bardzo pragnęliście je ochronić? Zapytała, jej głos przesiąknięty emocjami, a w sercu dorosłych zaczęło się budzić coś, co mogłoby przypominać empatię. Słowa te rozbrzmiewały w ciszy, a ich znaczenie narastało, jakby odchodziły od brutalnej rzeczywistości i kierowały się w stronę czegoś głębszego. Gdy dziecięca niewinność i szczerość dziewczynki, obdarzonej odwagą, zaczęły docierać do serc dorosłych, atmosfera powoli ulegała zmianie. Spojrzenia mężczyzn, jeszcze przed chwilą pełne oskarżeń, teraz przejawiały wahanie. Nawet gdyby to, co się działo, było obce, dostrzegali w tym coś, co mogło otworzyć drzwi do nowego zrozumienia. W tym momencie, na granicy strachu i nadziei, zaczęły się rodzić pierwsze niuanse porozumienia. Dziecięcy uśmiech, który wykwitł na ustach zmarzniętego chłopca, stał się swego rodzaju znakiem, którym mógł wskazać, że coś nowego się rodzi. Z każdym kolejnym spojrzeniem coraz więcej dorosłych zaczynało dostrzegać, że ich lęki nie były uzasadnione. Wtedy mężczyzna, który stał na czołowej pozycji w grupie, poczuł, że jego serce zostało dotknięte. Jakby ktoś zdjął z niego ciężar, a wspomnienia o jego własnym dziecku przelotnie pojawiły się w jego umyśle. W tej chwili postanowił odejść od narzuconych mu uprzedzeń. Z niepewnym, ale zdecydowanym krokiem podszedł do dziewczynki i chłopca. Może warto spróbować, zamiast bać się? Powiedział, a jego głos drżał, ale brzmiał już nieco bardziej przyjaźnie. Kiedy do jego słów dołączyła cisza, reszta osób z osady zaczęła przyglądać się scenie, a ich serca zaczynały bić w rytmie nowego zrozumienia. Przez moment niepewności, który towarzyszył im tak długo, zrozumieli, że miłość i współczucie, które dzieliły te dzieci, mogły być największą siłą, jaką mogli zdobyć. Uśmiechy zaczęły rozkwitać w oczach dorosłych, a ciężar nieufności powoli ustępował miejsca nowym nadziejom.
W miarę jak słowa jednego z mężczyzn rozchodziły się wśród zebranych, dziecięca postać dziewczynki i chłopca stały się mostem, który mógł zjednoczyć ich świat ze światem, który do tej pory wydawał się tak odległy. Z mroku nocy zaczęło wyłaniać się światło. W cieniu, które kiedyś było pełne strachu, teraz pojawiła się nieśmiała, ale autentyczna wizja wspólnej przyszłości. W tej chwili zmarznięte dziecko i mała dziewczynka, otoczeni przez dorosłych, stały się symbolem nadziei, w której każdy mógł się odnaleźć. Dorośli, dotychczas żrudzeni z nieufności, zaczęli dostrzegać, że miłość, nawet ta najmniejsza, ma moc zmiękczać zatwardziałe serca, a ich wspólnotowe życie mogło stać się nowym początkiem. Nadzieja, jak nieodkryta gwiazda na horyzoncie, zajaśniała w ich sercach, a w tej cichej chwili, gdzie miłość i zrozumienie stały się ich przewodnikami, narodziło się nowe jutro.